Witam Was, kochane skorpiony, na moim kanale Kasia Tarot. To będzie czytanie na miesiąc lipiec 2023. Czytanie będzie troszeczkę dłuższe i będzie złożone z paru części. I tutaj Wam wypisałam, więc najpierw zahaczymy o jakieś energie ogólne lipcowe. Później zobaczymy, co nam karty powiedzą na temat pracy i finansów. Oczywiście trochę wspomnimy o miłości. I na koniec wyciągnę kartę porady dla Skorpiona, na co powinien uważać, na co powinien zwrócić uwagę. Także przechodzimy do czytania. Mam nadzieję, że mieliście wyśmienity czerwiec. Zobaczmy, jaka ogólna energia dla naszego Skorpiona na lipiec 2023. Oczywiście pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą rezonowały z wszystkimi. Także nie oburzajcie się. Niestety tak jest. Mamy głupca, mamy słońce i mamy świat. Dobra, strzelcy, skorpiony. Dlaczego ja myślę o strzelcach? Skorpiony. Przepiękne karty macie, same wielkie arkana. Głupiec, słońce i świat. Niektóre wasze skorpiony będą gdzieś podróżowały na wakacje. Przepiękny czas, super czas, gdzie będziecie mogli się zrelaksować. Ja nie mam dużo do powiedzenia na ten temat, bo macie przepiękną ogólną energię. Zaczynacie coś na nowo, zaczynacie nowe życie. Możliwe, że zamykacie jeden rozdział w waszym życiu i zaczynacie nowy, ale rzucacie się w wasz ten nowy rozdział. O tak, po prostu chcecie zacząć na nowo. Coś, co wam sprawia dużo radości. Zmieniacie swoje życie ogólnie. Z wielką radością. Dużo szczęścia. Przepiękne macie karty. Przepiękne macie karty Skorpiony. Także to jest ogólna energia dla was. Piękne słońce. Mamy głupca. Poczucie się takim bycie dzieckiem jeszcze raz. Zaczynanie od nowa. Nie przejmowanie się dookoła niczym, jakimiś małymi problemami. Przepiękne karty macie. No i świat. Niektórzy z Was mogli zakończyć coś, może coś zdobyć, może coś ze szkołą, kończycie jakąś szkołę, idziecie level wyżej gdzieś w życiu.
Zaczęliście nowy jakiś rozdział, przepiękna energia na lipiec. Także cieszcie się tym lipcem, cieszcie się lipcem, bo macie przepiękną energię. Jeżeli nie zewnętrzną, to wasza wewnętrzna jest przepiękna energia. Będziecie bardzo radośni, bardzo szczęśliwi i dużo słońca. O co można więcej poprosić. Także przepiękne karty macie na taką ogólną energię. Zobaczmy, co karty nam chcą powiedzieć o waszej sytuacji finansowej, o waszych finansach. Na co powinniście zwrócić uwagę. Mamy 3 pentakle, mamy 9 pentakli, mamy 4 miecze, mamy 2 buławy i mamy as mieczy. Cały czas mi się wydaje, że wy coś zaczynacie, macie nowy pomysł, możecie mieć nowy pomysł w tym lipcu na coś, na zaczynanie może nowej pracy. Jeżeli chodzi o waszą pracę, w której jesteście na dzień dzisiejszy, możecie się zrelaksować, możecie wybrać swój urlop. Jesteście ok, wasze finanse są stabilne, współpracujecie, wasza praca jest ok, jesteście zauważeni, macie pieniądze, dobra praca, jesteście samowystarczalni, tutaj nie widzę żadnych problemów. Macie również czas na to, żeby po prostu odpocząć, wybierzcie swój urlop, jedźcie gdzieś na wakacje. Bo potrzebujecie przerwy i tak, potrzebujecie trochę odpoczynku, tu jest ta karta 4 miecze, po prostu się zrelaksować. Także ten cały lipiec ogólnie, nawet pierwsze 3 karty, które wyłożyłam, mówi o tym, żebyście po prostu cieszyli się życiem, urlopy i trochę może przerwą, odpoczynkiem. Po tej przerwie i odpoczynku jest możliwość dla Was, że Wy po prostu będziecie mieć jakiś nowy pomysł, może na biznes. Może na coś zacząć coś na nowo, ale to jest na razie pomysł, początek. Nie widzę tu większych na razie zmian. Finansowo jesteście stabilni, możecie jeszcze dalej zostać w tej pracy, w której jesteście, ale po tym odpoczynku ten odpoczynek Wam się przyda, bo tutaj jest jakiś pomysł Wam się nowy może narodzić w głowie na temat zarabiania pieniędzy. Coś w tym stylu, że tu jest jakaś nowość, może ktoś Wam przyjdzie coś zaoferować, ale ja tutaj widzę nowy pomysł bardziej w Waszej głowie, coś może Was olśnić, dobra, może jakiś nowy biznes dla mnie. Ale piękne karty, następne piękne karty, jeżeli chodzi o Waszą sytuację finansową. Jest stabilizacja, tutaj nie ma wielkich achów i uchów, ale jesteście w sytuacji stabilnej.
I dajecie z siebie wszystko. Druga sprawa jest ta karta, te dwie karty pierwsze również pokazują mi, że tym, czym się zajmujecie, jesteście mistrzem. Możecie uczyć nawet kogoś, jeżeli chodzi o wasz zawód. Jesteście już na takim stanowisku, w takim miejscu, gdzie osiągnęliście, jest dobry status. Ja nie wiem, jak się wysłowić, ale rozumiecie, o czym ja mówię. Także tutaj jest święty spokój, stabilizacja i jakiś nowy pomysł wam wpadnie do głowy. Przechodzimy do spraw miłosnych dla naszego skorpiona na lipiec. Co tu się dzieje u skorpiona w lipcu, jeżeli chodzi o sprawy miłosne? Już was widzę, skorpiony. Mamy króla pucharów, to jest ktoś spod znaku wodnego. Umiarkowanie. 4 buławy. 9 pentakli. 5 pucharów. Król buław. Mag. 5 mieczy i kochankowie. Widzę tu gorące romanse. Jeżeli mówimy o paniach skorpionach. Ja widzę na razie was tutaj, ja widzę tutaj dużo kandydatów po pierwsze. Także są kandydaci, może jakiś inny wodny znak i ognisty znak, także wodne znaki, jakie tutaj mamy, ryby, rak, następny skorpion, inny skorpion oraz ja widzę również bliźniaka, widzę również może być baran, ogniste znaki, baran, lew, strzelec. Tu ja widzę romanse, ja tutaj widzę, jesteście, ja tutaj widzę większość skorpionic. Tutaj to są karty dla kogoś, kto jest wolny. Może singlem się umawia na wiele randek w ten sposób, ale was tutaj widzę, skorpiony, w takim sensie, że jesteście zadowolone, głównie skorpionicy, jesteście zadowolone z tego, czego macie, wszystko macie pięknie, jesteście piękne, jesteście niezależne, nawet chcecie być same, nie potrzebujecie nikogo dookoła, cieszycie się życiem, jesteście magiem, same tworzycie swój kosmos, same tworzycie swój świat, nie potrzebujecie tak naprawdę nikogo dookoła, jak to widzę, jesteście zadowolone. Dużo kandydatów, ktoś tu jest z wami zainteresowany, również tu może być jakiś romans z tym ognistym znakiem, zakochanie się w ognistym znaku. Nie widzę złych kart, oprócz dwóch kart, gdzie wy tak jakbyście się starały zapomnieć o czymś przykrym z przeszłości. Będziecie pracować nad tym, ale są te czarne chmury Tutaj jest coś, czego żałujecie, za czym tęsknicie, o czym myślicie, jeżeli chodzi o przeszłość. To nie będzie jakiś wielki problem w lipcu, bo wy będziecie się pewnie bawić gdzieś na urlopie, ale jest coś, co burzy wasz taki spokój wewnętrzny. Może to była ta osoba, ten mag, ktoś tu może wam zawrócił w głowie i wam przyniósł trochę zamieszania, jeżeli chodzi o wasze myśli. Ale tutaj jest również gorący związek. Także możecie poznać jakąś letni romans. Zobaczymy, czy tu są jakieś... Ja tutaj widzę głównie letnie romanse, strzelce. Jeżeli jesteście w związku, to jest ten akurat rozkład nie jest dla nikogo, kto jest w związku. Tutaj widzę karty dla samotnych, dla kogoś, kto się cieszy z bycia samemu. Przepraszam, moi sąsiedzi muszą się tutaj wydzierać. Nie wiem, czy mam spauzować. No nie wiem, czy ja tu muszę to wszystko spauzować, bo nie mogę rozmawiać. Spauzuję na chwilę, bo po prostu nie mogę, oni tak się drą. To jest inna kultura. Chyba już się przestali wydzierać, także <laughs> zobaczmy najpierw, kto to jest ten król pucharów. Czy to jesteście wy, skorpiony, czy to jest ktoś inny? Ten król pucharów to jest może ktoś, kto was zostawił, albo kogo wy zostawiłyście, skorpiony. To jest osoba, która będzie chciała się z wami kontaktować, ale mi się wydaje, że to jest dla was wielki ciężar, albo wy jesteście dla nich wielkim ciężarem. Ale mi się wydaje bardziej, że ta osoba była dla was jak gdyby jakimś takim ciężarem i mi się wydaje, że to wy, nie chcę mówić brzydko, ale chyba się uwolniliście od tej osoby. Tak, ta osoba może trochę cierpi, myślicie o tej osobie, wiecie, to jest osoba, o której myślicie. I ta osoba taka, to jest ciężka energia, to jest coś, co wam zawadzało tak naprawdę i się jakoś może rozstaliście, albo ktoś kogoś tutaj zostawił, porzucił, bo mi się wydaje, że to wy porzuciłyście tą osobę, bo wy tutaj zaraz obok jesteście zadowolone z tego powodu, że myślicie o tej osobie, może wam jest trochę przykro, ale mi się wydaje, że zostawiliście tą osobę. Dlaczego to jest umiarkowanie? Wy będziecie się, skorpiony, tutaj zajmować sobą. Koleżanki, przyjaciółki, towarzystwo, przyjaciele. Wy będziecie wyglądać wyśmienicie, cieszyć się życiem, może uczyć, może również szpiegować kogoś na internecie. Ja nie mogę rozmawiać, bo przecież moi sąsiedzi znowu się wydzierają. No ale mniejsza z tym.
Także mamy również tutaj rycerza buław. Jest tu jakiś bardzo gorący znak, który jest wami zainteresowany. I słuchajcie, jakikolwiek ognisty znak jest dookoła was, to jest osoba, która was uważa za bardzo atrakcyjne osoby. To jest osoba, która jest wami za bardzo, bardzo zainteresowana i bardzo by chciała być z wami, bo wy im przynosicie tak jak gdyby trochę szczęścia. Dużo szczęścia, bo mamy tutaj słońce, tu jest radość, tu jest ten ognisty znak. Ktoś tu ma dużo pasji dla was i to może być ktoś, z kim będziecie może budować związek. Także zdecydowanie mamy tu ognisty znak. Nie dość, że mamy tutaj rycerzyka buław, to jest hot, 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 to jeszcze mamy króla buław, a na końcu mamy związek. Także może się skupcie trochę na znakach ognistych. Może jak poznacie kogoś nowego na wakacjach, to może być to. To może jest ktoś bardzo wami zainteresowany, ale tu może być jakieś opóźnienie. Dlaczego on płacze? Co tu się dzieje? Nie. Wy skorpionice, skorpiony. Ktoś tu miał może jakieś nadzieje na zbudowanie jakiegoś związku z wami. Ktoś, kto bardzo uważał was za atrakcyjne osoby. Ktoś, kto miał ciśnienie na was, skorpiony. Ale ja tutaj widzę, że wy się do tej osoby raczej nie będziecie odzywać. Mamy 9 mieczy i mi się wydaje, że to ta osoba jest trochę, będzie załamana. Tu będzie cisza między wami a tą osobą. Ta osoba chciała coś działać z wami, ale ta osoba teraz się będzie przejmowała, bo chyba wy powiedzieliście tej osobie nie. Związku, powiem wam, stałego takiego nie będzie, bo tutaj nie będzie rozmowy, ktoś emocjonalnie będzie się wycofywał z tego związku. Mi się wydaje, że to jest z tym, to ktoś się wycofuje ze związku. Nie wiem który, bo tu nie dość, że jest jeden królewicz, to tu jest następny królewicz. Także napiszcie mi w komentarzach. Ale ja tutaj widzę, wy się chyba wycofujecie w ogóle ze związków. Druga sprawa, wy również myślicie i tęsknicie za kimś może z przeszłości, za tym, co wydarzyło się w przeszłości. Tu jest jakiś smutek trochę, tu jest w waszym sercu trochę żałoby. Wy nie będziecie podejmować żadnych decyzji. Ktokolwiek przyjdzie do was z nową ofertą miłosną, stabilną czy niestabilną, wy nie będziecie pochopnie podejmować żadnych decyzji, bo tutaj jest również 5 pucharów i wy myślicie o przeszłości, o kimś z przeszłości, może jakieś złe wspomnienia z przeszłości, tęsknota i wy nie będziecie brać pod uwagę za bardzo nowych ofert, które będą szły w waszą stronę.
Co to jest to 5 mieczy? Będziecie mieć ogólnie zamieszanie, bo będziecie skorpiony mieć takie powodzenie, że hej, także jest tutaj zamieszanie pomiędzy kimś z przeszłości i nowościami, które będą szły do Was i wiele osób będzie Wami zainteresowane, skorpiony. To jest dużo kandydatów. Wy będziecie również mogły mieć trochę bałagan w głowie, bo nie będziecie wiedziały, co macie myśleć na temat ogólnie tego, co wydarzyło się w przeszłości w waszym życiu. I wy nie będziecie właśnie z tego powodu brały żadnych innych ofert pod uwagę, miłosnych. Tu jest jakaś cisza, tu jest nierozmawianie, tu ktoś się przejmuje. Mi się wydaje, że ten gorący król dostanie kosza od was. Wy jesteście szczęśliwe. Wy jesteście szczęśliwe same ze sobą, za dużo nie potrzebujecie, wy kochacie siebie, może czekacie na nową miłość, ale to, co będzie przychodziło do was, to może to na 100% to nie jest to. I okej. Wy tęsknicie za przeszłością, wy tęsknicie, nie jesteście do końca zadowolone, ale nie będziecie się poddawać, idziecie naprzód. A dlaczego idziecie naprzód? Bo nie będziecie żadnego brać barachuła, będziecie się skupiać tylko na cesarzu. Wy chcecie znaleźć swojego cesarza i koniec. To jest wasz plan. Nie będziecie się zatrzymywać, ani nie będziecie rozmawiać z kimś, kto nie jest cesarzem. Wy rozpoznacie tego cesarza. I dlatego mi się wydaje, że odepchniecie również tego tutaj królewicza ognistego, bo to nie jest to do końca. Wy chcecie kogoś, kto jest na waszym levelu. Wy chcecie znaleźć waszego cesarza. Trochę tęsknicie za przeszłością, ale ogólnie dużo kandydatów, dużo do wyboru, do koloru. Kandydatów albo kandydatek, dużo do wyboru, do koloru, ale wy niestety jesteście, będziecie, nie niestety, w energii maga. Ja chcę mojego cesarza. Dziękuję, do widzenia, pa, pa. W ten sposób. Zobaczmy, co... Super karty ogólnie, wiecie co, skorpiony, macie dobre karty na ten lipiec, fajny lipiec powinniście mieć. I ja chcę jeszcze zobaczyć, jakie są karty porady, jeżeli chodzi na lipiec. Na co zwrócić uwagę ma skorpion? Jaka jest porada dla skorpiona? Jaka jest porada dla skorpiona? Mamy asa pentakli, mamy 8 kielichów, mamy króla pentakli, mamy 5 buław i mamy 4 miecze. Teraz tak, ktoś może z Was... Słuchajcie, tu jest jakaś oferta. Ktoś idzie albo przyszedł do Was z ofertą. Nie wiem, jaka to jest oferta, zaraz zobaczymy, na jaki temat to jest oferta. O co tu chodzi?
Królewicz, no dobra, powiedzmy jest to królewicz powietrzny. Ktoś, kto może się do Was nie odzywał, on wyszedł do Was z jakąś ofertą. Może się chciał skontaktować, może powiedział, hej skorpiony, popatrz na mnie, chcę tu być z Tobą i tak dalej. Natomiast, bo ktoś tu idzie z pieniążkiem, ale ta osoba, to niekoniecznie musi być powietrzny znak, ale to jest osoba taka trochę milcząca, to jest osoba, która się poczuła zostawiona na lodzie, to jest osoba, która za dużo w ogóle nie chce nic mówić i to nie jest bardzo otwarta osoba, to jest bardzo zamknięta osoba w sobie. Może nie macie kontaktu z tą osobą. Ta osoba się poczuła może przez Was porzucona, zostawiona. Ta osoba może mieć problemy finansowe, może mieć problemy mieszkaniowe. Ta osoba musi oszczędzać, może nie ma za dużo pieniędzy, ale ta osoba idzie do Was z jakimś pomysłem, z jakąś ofertą stabilną. Może jakaś prośba o coś, albo ta osoba po prostu, taka trochę biedna osoba, ten biedny <laughs> królewicz, będzie coś chciał od Was. Może będzie się kontaktował z Wami. Dlaczego tu jest 8 kielichów? Niestety ta osoba, mi się wydaje, że Wam sprawiła jakąś przykrość. Może przez ten kontakt. Wy będziecie się bardzo stresować i wy będziecie odchodzić. Ktoś tu był w związku może z taką osobą. Zimną. Ta osoba może się z Wami jeszcze raz kontaktować, może to wolno przyjść, to nie będzie nic romantycznego, może głównie jakieś sprawy materialne, ta osoba będzie się z Wami kontaktowała. Natomiast Wy się staracie ogólnie odsunąć od tej osoby. Tu był związek, tu był stres. I tutaj w ogóle nie będziecie chcieli rozmawiać, mi się wydaje, na temat związku z tą osobą więcej. Nie wiem, czy ta osoba chce jakiś związek z Wami, czy nie, ale tutaj Wy się odsuwacie, wy idziecie w drugą stronę, wy patrzycie w drugą stronę. Może w stronę jakiegoś innego króla, króla ziemskiego, który jest bardziej stabilny, albo wy po prostu ogólnie szukacie stabilizacji w swoim życiu, może stabilizacji zawodowej, ogólnie finansowej. Wam zależy na stabilizacji. Ten król, jeżeli to jest osoba, to tutaj mogła być również taka sytuacja, że ktoś tutaj kogoś okłamywał. Ten król mógł mieć z wami romans. Ten król mógł wam nie mówić czegoś. Ten król mógł mieć żonę i wy o tym nie wiedzieliście.
Wy mogłyście, Skorpiony, się o tym dowiedzieć przez przypadek albo przez może social media, że ta osoba nie jest szczera z wami, że tu może jest jakaś inna kobieta, tu są kłamstwa, tajemnice. Także ten król, to może być ziemski znak, koziorożec, panna, byk, jeżeli się zadawaliście z tą osobą. To jest taka osoba, która ma kasę, ale ta osoba również ma żonę. A wy mogłyście być skorpionami tą trzecią osobą. Dlaczego mamy tutaj 5 buław? Bo tutaj ktoś się z kimś pokłóci bardzo. Ktoś tu ma złamane serce. Wam złamie serce jakaś wiadomość. Ktoś tu będzie do was szedł, wy macie złamane serce. Ktoś tu wam złamał serce, to był konflikt, to była może kłótnia, może tutaj coś wyszło na jaw. Ktoś tu będzie się starał może, nie wy, ale ktoś będzie starał się może przeprosić was. Może ta osoba będzie próbowała was przeprosić, ale wasze jest serce takie złamane, że wy po prostu potrzebujecie samotności, odsunąć się i odpocząć. I tu mamy te 4 miecze, także wy będziecie, skorpiony, karta jest taka, po prostu zamknijcie ten cały ten syf, ten cały bałagan. Jesteście magiem i odpocznijcie trochę. Wy nie patrzycie się w stronę tej osoby. Nie wiem, kto jest kto. Tu ktoś mógł mieć żonę, tu mogła być trzecia osoba, tu była kłótnia, tu jest jakaś kłótnia. Wy będziecie ok same. I karta porady jest również, żeby zamknąć to, co tutaj było, ten bałagan i po prostu odpocząć w tym lipcu. Także porada jest taka, po jakiejś kłótni, wycofywanie się, szukanie stabilizacji, ktoś tu kłamał, tu są kłamstwa. Ktoś tu jest trochę może wywalony nawet gdzieś tam na ulicę. Tu jest ktoś bezdomny. Ta karta jest kartą bezdomnych, ale mimo tego ta osoba chce wrócić do was. Tutaj ktoś ma jakieś problemy, może nawet finansowe. Wy się cofacie, wy nie chcecie nic wiedzieć, macie trochę, was to stresuje sytuacja, wy nie chcecie żadnego związku. Na lipiec mi się wydaje, że będziecie cieszyć się życiem, odpoczywać. I taka jest karta porady, żeby na razie się nie wiązać. Wy zresztą tak naprawdę też nie chcecie się skorpiony wiązać. Wy czekacie na cesarza, wy czekacie na kogoś poważnego, na kogoś, kto będziecie wiedzieć, że tak, że trzeba powiedzieć tak tej osobie. Także to jest wasze takie czytanie na lipiec. Ciekawe, ale jedyne, co najbardziej mi się wrzuca, wyjedźcie sobie na wakacje. Zaplanujcie sobie fajne wakacje, odpocznijcie, naładujcie energię na resztę lata, na resztę całego roku. Bawcie się dobrze i nie przejmujcie się rolą, skorpiony. Pozdrawiam Was serdecznie. Fajna energia, pierwsze trzy karty, fajna energia. Cieszcie się, zaczynajcie na nowo, bawcie się, spotykajcie się z przyjaciółmi, imprezujcie, wyjedźcie gdzieś sobie na wakacje, odpocznijcie, nie przejmujcie się rolą i cieszcie się życiem. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.